Hej, y, jakby tu, przepraszam Was, jakby tu się pojawił jakiś messenger, ale jestem na naszej grupie Iron Dolphin, więc ciągle mi tu spamią dziady jedne, y, dziadygi takie, no, więc y, tak będziemy kupować tego pięknego Andaluska, którego ja kocham całym swoim serduszkiem, bo jest przepiękny po prostu, tak wiem, chodzę nim jak debil, y, ale to jest piękny, on jest piękny, po prostu piękny, po prostu piękny, po prostu jak on chodzi, tak pięknie chodzi. No, więc ja się zaloguję i zaraz do Was wracam. No więc ja już się zalogowałam, więc y, to są moje piękne Starcoinsy, więc kupujemy. Czy chcesz na pewno kupić tego konia? Będzie Cię to kosztować dziewięćset pięćdziesiąt Starcoins, tak. Dobra robota. Teraz możesz jeździć na swoim koniu w grze Star Stable Online. Koń będzie zawsze czekał na Ciebie w stajni lub na pastwisku. Jej, <laughs> więc ja już będę kończyć. Jeżeli chcecie więcej filmów, to piszcie. Z chęcią będę czytała komentarze i piszcie, czy bardziej chcecie M W, czy właśnie takie coś. Więc pa pa!